Witajcie, moi drodzy. Zdarzyło się coś ciekawego. Oprócz tego, że pisałem na czacie z klanowiczami i umarłem mnichem na 20 około 5 levelu, to założyłem sobie nową postać Rividkę. No ale co tu mamy? Mamy tu skrzynię przeklętą. Na trzecim levelu, w trybie oczywiście hardcore, na stopniu trudności hard. Ciekawe, co będzie. W szczególności jak zobaczymy sobie na mój ekwipunek. Mam tutaj gacie, sexy ciuszki, sprzęt wysokiej klasy <laughs> i dużo szczęścia. W każdym razie zobaczymy, co się stanie. Czy w ogóle przeżyję tą konfrontację na tym levelu, nie? Oczywiście mam tu Lashing Tail Kick i dajemy czadu. Okej, zobaczmy, co się stanie. Kto przyjdzie? Pięknie. Kiraj, mało, kiraj. Holy shit. Mam tylko 10 flaszek. No, ciężko leci, ciężko.
I will return. Not enough spirit.
No, kiraj go, kiraj. Wierzę w ciebie, wierzę w ciebie. No, aaa, pięknie, umieraj, umieraj, ciuch, umieraj, uciekaj, uciekaj, umieraj te ciuchy. Raz, dwa, trzy, o, dobra, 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 dobra. Musimy grać na zwłokę. Musimy grać na zwłokę, żeby się nasza flaszka
I need spirit.
zmontowała. Ale przywaliłem mu piątą, <laughs> widzieliście to? Okej. Bach! Nice shit. Okej, kiri, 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 zombiaczki, zombiaczki. Podejdźcie tutaj do wąskiego przejścia, to wam pojadę. Nice.
I don't have enough spirit.
<laughs> Jaka masakra. No i pięknie. O, nice, nice. Kurczę, powiem wam, że na hardkorze to jest nowy wymiar rozgrywki.
My mind is stronger.
Ohoho, i dostałem level, i dostałem blinda, tak jest. Blind tu się naprawdę przyda. Nice. Okej, lecimy dalej, nie? A właściwie to otwieram skrzyneczkę. Aha. No, w każdym razie dość ciekawa konfrontacja na tym levelu. Blisko było zgonu. No, ale jak widzicie, bardzo fajnie, ponieważ już na niskim levelu można trafić na jakąś skrzyneczkę. To jest fajne. Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, co będzie dalej z riftami.